A teraz powstańcie, przechodzę do naszej, moi drodzy, ceremonii poświęcenia sztandaru Chrystusa Króla Dywizji Lubelskiej. Pana Krzysztofa proszę tutaj, bo zanim poświęcę, moi drodzy, niech pan stanie tutaj twarzą do ekranu, wyjaśnię, bo został dopracowany model, że będzie to wierna kopia. Niech pan Krzysztof pokaże Pana Jezusa do kamery, ja podejdę, będę wyjaśniał, aby wszystkie później następne dzieła, które będą powstawały, miały taki sam wymiar, kolor, tło, to w zależności od upodobania dywizji. Bo ziemie polskie Rzeczpospolitej dawnej, moi drodzy, miały swoje stroje, swoje kolory, więc w związku z tym czasami jak się Państwo zapytają o konsultację, to podam, jaki kolor ma Małopolska, jaki Mazowsze, jaki Wielkopolska, jaki Śląsk, aby w ten sposób zanurzyć siebie w wielkim bogactwie ducha naszego narodu. Niezmienne na chorągwiach rycerskich będzie wizerunek Chrystusa Króla z pełnymi koronami dwoma. Napis Króluj nam Chryste i u dołu napis Dywizja Lubelska. Panie Krzysiu, obracamy chorągiew. W związku z formacją maryjną tego roku wypracowany jest rewers, moi drodzy, naszej chorągwi. Kolor w zależności od upodobania dywizji. Napis niezmienny. Do Syna swego nas prowadź. I każda ziemia, Mazowsze, Wielkopolska, ma swoje centra maryjne. Lubelskie Wąwolnica, więc jest napisane Matko Boża Kębelska. Śląsk może napisać Matko Boża Piekarska. Żywiec może napisać Matko Boża Rychwałdzka. Warmia napisze Matko Boża Gietrzwałdzka. W zależności i wtedy obraz czy figurkę, moi drodzy, naszywamy na naszą chorągiew. Dlatego jeśli takie inicjatywy powstaną przy innych chorągwiach, to jest nasza matka. Stąd też jutro będzie sesja zdjęciowa chorągwi i na internecie od razu umieścimy Państwu wzór, abyście wiedzieli, pod jakim szyldem idziemy. Tu będę prosił o ścisłość znaków, bo wtedy jesteśmy precyzyjni. Jak się rozpuścimy w znakach, to, moi drodzy, wolna Amerykanka. Stąd też z wielką radością przystępuję teraz do poświęcenia tej chorągwi.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Módlmy się. Boże, który dajesz początek wszelkim wspólnotom, pobłogosław ten sztandar należący, sztandar Chrystusa Króla, należący do dywizji lubelskiej Chrystusa Króla. Spraw, aby wszyscy, których ten znak jednoczy, stali się wspólnotą pokoju i stałej gotowości do niesienia pomocy innym. Przez za przyczyną, Boże Ojcze, Twojego ukochanego Syna i to Króla, udziel wszystkim pomocy, którzy Cię wzywają, i zachowaj od wszelkich niebezpieczeństw. Błogosławiony jesteś, Panie Boże nasz, który przez serca Twojego Syna Jezusa Chrystusa Króla powołałeś do życia Twój Kościół Święty, jako sztandar wzniesiony dla narodów, aby rozproszone dzieci Boże zgromadziły się w jedno. Pobłogosław tych wszystkich, którzy tę chorągiew będą nosili. Pobłogosław tych wszystkich, którzy pod znakiem tej chorągwi będą trwali, aby ci, którzy wokół tej chorągwi się gromadzić będą, którym Chrystus Król przewodzi, przez wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny i swoich świętych patronów, zawsze się przyznawali do Chrystusa Króla i aby nikt z tych, którzy wspólnie się modlą i wspólnie uświęcają, nie zginął śmiercią i potępieniem wiecznym, lecz aby wszyscy oni dostali się do wiecznej szczęśliwości. Panie, do Twojego Królestwa, do Twojego nieba. O to Cię prosimy przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Podchodzę do chorągwi, aby ucałować ją, przez to wyrazić szacunek mój do Boga i do wszystkich rycerzy lubelskich, którzy pod tą chorągwią będą chodzili. Dlatego też w naszym nazewnictwie możemy się nazywać, że jestem z dywizji lubelskiej. Możecie mówić, jestem z chorągwi, z dywizji lubelskiej, a za 2 miesiące was nauczę, co to znaczy mówić, że jestem z chorągwi, czyli z oddziału, pan wie, o co chodzi. Na głowie stanąć, aby ubiec znowu innych, aby było dywizja lubelska, chorągwia świdnicka, chorągiew lubelska, chorągiew wąwolnicka.